Cześć, tutaj Adam Wojda. Na tym kanale omawiamy tematy związane z H R M, rekrutacjami i zatrudnianiem cudzoziemców w Polsce, a razem ze mną po raz kolejny jest osoba, która o zatrudnianiu cudzoziemców wie wszystko, czyli adwokat Karolina Gradowska-Kania. Cześć Karolina, miło, miło Cię widzieć znowu.
Witam serdecznie.
Na rozmowę zapraszają Pathfinder, agencja H R, która rozumie Twój biznes, C G O Legal i C G O Mobility, kancelaria prawna zapewniająca kompleksową obsługę prawną przedsiębiorców w Polsce i za granicą.
A Karolina, już, e, chyba dwa albo trzy razy mieliśmy, e, okazję, mieliśmy przyjemność rozmawiać o tym, jakie, e, zmiany, e, pojawiły się w tym roku, w czerwcu, e, w związku z, e, procedurami, e, zatrudniania cudzoziemców w Polsce. E, no, temat jest bardzo wdzięczny i tych zmian jest sporo. E, jedne, jedne są bardziej korzystne, inne mniej. Natomiast, e, jakiś czas temu rozmawialiśmy o tym też, e, które, e, ze szczegółów, które z informacji, które z danych zawartych w umowach o pracy czy w umowach zlecenie to są dane, które możemy sobie w jakiś sposób, e, do których możemy w jakiś sposób elastycznie podchodzić, jeśli chodzi o wymiar czasu pracy czy wynagrodzenie i tak dalej, a jakie zmiany wymagają bezwarunkowego zgłaszania, e, czy występowania być może o nowe też dokumenty legalizacyjne. No i chciałbym, żebyśmy dzisiaj właśnie do tego tematu wrócili, bo, e, jest on dla pracodawców raz, że niezwykle, e, ważny, istotny, również ze względu na to, na, na konsekwencje, e, prawne czy, czy, czy finansowe, e, związane, e, z, e, z tym tematem, ale, e, też no, jest on, e, zawiły i na pewno, e, dla wielu pracodawców ciągle, e, ciągle nie do końca zrozumiały. Biorąc pod uwagę, że mamy, e, zezwolenie na pracę, w którym określamy konkretne warunki wykonywania tej pracy, czy zlecenia i na podstawie tego, e, tego dokumentu, tych dokumentów, e, czy to są zezwolenia, czy oświadczenia o powierzeniu pracy, bo to chyba też to należy roz-, rozgraniczyć. E, na tej podstawie zawieramy z cudzoziemcem umowę. Jakie warunki tego zatrudnienia czy tego zlecenia możemy, e, jakich wa-, jakich zmian możemy dokonywać bez zgłaszania do urzędu, a jakie, e, jakie zmiany wymagają tego właśnie zgłoszenia, e, zgłoszenia do urzędu?
No jest tych obowiązków trochę i wydaje mi się, że najłatwiej będzie o nich opowiedzieć, dzieląc to na cudzoziemców zatrudnionych na podstawie zezwolenia na pracę i cudzoziemców, wobec których istnieje obowiązek uzyskania oświadczenia o powierzeniu wykonywania pracy. No i tytułem przypomnienia, to oświadczenie dotyczy obywateli Gruzji, Armenii, Mołdawii i Białorusi obecnie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o oświadczenia, to pierwsza rzecz, o której powinien pamiętać pracodawca, który chce zatrudnić pracownika na podstawie oświadczenia, to taka, że powinien on w terminie siedmiu dni od dnia zawarcia umowy z tym pracownikiem na podstawie tego oświadczenia, tak naprawdę to jest ta data wskazana w oświadczeniu, bo tam się wskazuje datę początkową, poinformować urząd o tym, że umowa została zawarta.
Mhm. Mhm.
I e, analogicznie e, powinien on poinformować o tym, jeżeli ta umowa nie została zawarta. Tak?
Czyli tutaj ważne jest samo zawarcie umowy, a nie rozpoczęcie pracy.
E, tak, przy czym oświadczenia są tak skonstruowane, że tam jest wskazana data rozpoczęcia pracy. Tak? Więc powinniśmy tak zawrzeć umowę, żeby no, ta data się pokrywała w tej umowie z tą datą rozpoczęcia pracy.
Mhm.
Tym bardziej, że w praktyce może tak być, że data jest z umowy jest z innego dnia, a data rozpoczęcia jest późniejsza.
Mhm.
I tutaj nie ma w tym nic złego.
Mhm.
Ważne, żeby trzymać się tego, jak to było wskazane w oświadczeniu.
Mhm.
Natomiast jeżeli już mamy tą umowę zawartą, no to wiadomo, że mogą zmieniać się różne okoliczności. I teraz pracodawcy powinni pamiętać o ogólnej zasadzie, że zasadniczo można powierzyć cudzoziemcowi pracę na takich warunkach, jakie są w oświadczeniu. To dotyczy też powiadomienia czy zezwolenia. Taka jest zasada.
Mhm.
Czyli o wszelkich zmianach powinni informować urząd.
Mhm.
Poza pewnymi, które są wprost określone w ustawie. I tak, pracodawca nie ma obowiązku informowania w sytuacji, kiedy nastąpiło przejście z zakładu pracy albo jego zorganizowanej części na innego pracodawcę, kiedy nastąpiła zmiana siedziby albo nazwy, albo formy prawnej, bo tak naprawdę to cały czas jest to ten sam pracodawca.
Mhm.
Jeżeli nastąpiło zwiększenie wymiaru czasu pracy, mówimy tutaj o oświadczeniach, tak, lub liczby godzin pracy w tygodniu nie więcej niż do pełnego etatu i nastąpiła zmiana nazwy stanowiska pracy z jednoczesnym zachowaniem zakresu obowiązków.
Mhm.
To nie wymaga wystąpienia o, o nowy dokument, o nowe oświadczenie.
Okej. Mhm.
Przy czym zmiana nazwy stanowiska, nawet przy jednoczesnym zachowaniu zakresu obowiązków, znowuż wymaga poinformowania urzędu o tym, że ta, ta, ta zmiana miała miejsce. Tak?
Zmiana nazwy stanowiska ze zmianą, yy, chyba, tak? Zakresu obowiązków.
To znaczy zmiana nazwy stanowiska ze zmianą zakresu obowiązków to w ogóle wymaga zawsze nowego dokumentu, tak, bo to już jest tak naprawdę praca w innym charakterze.
Wymaga nowego, wymaga nowego oświadczenia, tak, okej. No tak. Mhm.
Ale czasami jest tak i wśród naszych klientów bywa tak, że na przykład jest to oddział zagranicznego pracodawcy i odgórnie uznano, że teraz jakiś menedżer nazywał się w jakiś sposób, a teraz będzie inaczej.
Mhm. Mhm. Przemeblowujemy nazwę stanowiska.
Przemeblowujemy i przemeblowujemy w każdym państwie, gdzie jest siedziba.
Mhm.
I mieliśmy Wydaje się, że to jest problem abstrakcyjny. Otóż nie jest, bo w praktyce mieliśmy to przepracowane, więc na wszelki wypadek informujemy o tym urząd, że taka zmiana nazwy stanowiska miała miejsce.
Mhm.
Po co? Po to, żeby urząd wiedział, że to nie jest żadne obejście treści oświadczenia o powierzeniu wykonywania pracy, że nagle pracował na jednym stanowisku, a teraz pracuje na drugim. Nie, to jest to samo stanowisko, tylko po prostu inna nazwa.
Mhm.
Czyli urzędnik, jak przyjdzie, skontroluje, to stwierdzi, ok, zmienili nazwę, ale zakres obowiązków jest taki sam.
Dobrze. Okej, a jeśli chodzi o zmianę wynagrodzenia, tutaj jesteśmy cały czas przy oświadczeniach o powierzeniu pracy. Chcemy zmienić, zmienić wynagrodzenie, które zostało wskazane w oświadczeniu i później w umowie. To jaką tutaj mamy, jakie tu mamy pole manewru i obowiązki z tego wynikające?
Zmiana wynagrodzenia, jeżeli jest na korzyść cudzoziemca, czyli jest jej podwyższenie, nie wymaga wystąpienia z wnioskiem o uzyskanie nowego dokumentu legalizującego pracę. Tak? Czyli na korzyść można. Natomiast w każdym przypadku, jeżeli chcielibyśmy temu pracownikowi wynagrodzenie obniżyć, no to wówczas będzie trzeba aplikować, a właściwie to złożyć wniosek o wpis nowego oświadczenia do ewidencji oświadczeń.
Mhm. Okej, to co? Przejdźmy do zezwoleń na pracę w takim razie. Jakie obowiązki informacyjne analogicznie do, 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 do sytuacji, którą omawialiśmy w przypadku oświadczeń o powierzeniu pracy, jakie te obowiązki wynikają w przypadku zezwoleń na pracę?
W przypadku zezwoleń na pracę obowiązki wyglądają troszkę inaczej niż w przypadku oświadczeń. Zwłaszcza, że pracodawca powinien pamiętać o tym, aby poinformować urząd o tym, że cudzoziemiec nie podjął pracy na podstawie zezwolenia na pracę w terminie dwóch miesięcy od daty wydania tego zezwolenia, czyli trzeba tutaj tego terminu dopilnować.
Mhm. Mhm.
To nie wszystko. Ma obowiązek poinformowania także, jeżeli cudzoziemiec przerwał pracę na ten okres dwóch miesięcy, a także jeżeli zakończył pracę wcześniej niż końcowa data wskazana w zezwoleniu.
Mhm.
I teraz to jest y, okoliczność, o której cudzoziemcy, y, a właściwie to pracodawcy nie pamiętają, ale ona bardzo często występuje w praktyce.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że jeżeli y, uzyskamy zezwolenie na pracę dla pracownika, który później w takich państwach, na przykład jak Filipiny, czy Turcja, czy Indie, stara się o uzyskanie wizy w celu wykonywania w Polsce pracy, a aby uzyskać taką wizę, to on wcześniej musi dysponować tym zezwoleniem na pracę, no to czasami jest tak, że on przez te dwa miesiące nawet nie wylisuje, nie wylosuje terminu wizyty w konsulacie.
Mhm.
I mieliśmy kilka takich przypadków, że mieliśmy zezwolenie, firma chciała zatrudnić menedżera z oddziału w innym państwie i te procesy się przeciągały do czterech miesięcy. Więc wtedy, poprzednio były to trzy miesiące, obecnie ten okres skrócono do dwóch miesięcy, informowaliśmy urząd, że nie została podjęta praca w tym terminie.
Mhm.
Także taki obowiązek informacyjny, o którym cudzoziemcy, o, pracodawcy muszą pamiętać.
A co w, właśnie co w przypadku niepoinf-, niedochowania tego terminu, yy, i niepoinformowania o tym, że cudzoziemiec tej pracy jeszcze nie podjął, no bo to często bywa tak, że on, on ją podejmie, ale właśnie później, w jakimś bardziej odległym terminie.
Mhm.
Czy w takim, w takiej sytuacji, e, zezwole-, to zezwolenie na pracę traci ważność swoją?
Nie. Nie. I to dotyczy tak oświadczenia, jak i zezwolenia na pracę. Ono jest dalej ważne, cały czas jest ważne, tylko trzeba tego obowiązku dopilnować.
Mhm. Okej, czyli może mieć konsekwencje negatywne w przypadku później kontroli ewentualnie, y, legalności zatrudnienia.
W przypadku niezgłoszenia i kontroli tak.
Mhm.
Tak, jest to wykroczenie y, przeciwko legalnemu zatrudnieniu cudzoziemców, y, dosyć często występujące w praktyce niestety.
Okej. Mhm. Okej. E, czyli mamy to, ten obowiązek poinformowania o nierozpoczęciu. Rozumiem, że, y, obowiązku informacji o rozpoczęciu pracy już nie ma w przypadku zezwolenia?
Nie ma. Nie, nie, nie.
Mhm.
Przepisy tego nie przewidują.
Okej. Czy w takim razie jeszcze jakieś inne obowiązki wynikające z zatrudnienia cudzoziemca na podstawie zezwolenia na pracę ciążą na przedsiębiorcy, na pracodawcy?
W zakresie obowiązków y, informacyjnych to można powiedzieć, że to jest wszystko. Y, trzeba tylko o tym pamiętać, podobnie jak w przypadku oświadczeń, że jakakolwiek zmiana y, warunków zatrudnienia, taka jaka jest zawarta w zezwoleniu na pracę, wymaga co do zasady wystąpienia o nowe zezwolenie, tak? Czyli nowy pracodawca, to musi być nowe zezwolenie.
Mhm.
Natomiast jest kilka rzeczy, podobnie jak w przypadku oświadczeń, kilka sytuacji, które nie wymagają uzyskania nowego zezwolenia na pracę. I podobnie jak to było w przypadku oświadczeń, to jest przejście zakładu pracy na nowego pracodawcę.
Mhm.
To, to jest przejście zorganizowanej części przedsiębiorstwa tak naprawdę. Jest to procedura z prawa pracy, kiedy ta ciągłość pracy jest zachowana. Tutaj nie trzeba uzyskiwać nowego zezwolenia na pracę.
Mhm.
Podobnie jeżeli nastąpiła zmiana nazwy pracodawcy, zmiana formy prawnej pracodawcy albo zmiana siedziby, nie trzeba występować o nowy dokument, a także nie trzeba informować, ponieważ po prostu jest to czynność taka no, techniczna.
Mhm.
W dalszym ciągu jest ten sam stosunek zatrudnienia.
Mhm.
Dalej, jeżeli nastąpiła zmiana nazwy stanowiska pracy, i tutaj ponownie powinniśmy poinformować. To jest jeszcze ten jeden obowiązek informacyjny.
Mhm.
Nie musimy występować o nowe zezwolenie, ale musimy poinformować wojewodę o tym, że nastąpiła zmiana nazwy stanowiska pracy.
W przypadku zachowania tych samych, y, obowiązków, tego samego zakresu obowiązków.
Tak, tak, to jest ważne, że ten sam zakres obowiązków, tak?
Mhm. Mhm.
I tak samo nie musimy ani informować, ani nie musimy występować o nowe zezwolenie w przypadku zwiększenia wymiaru czasu pracy.
Mhm. I wynagrodzenia też.
Wynagrodzenia też nie musimy.
Mhm. Okej, czyli jak coś jest na korzyść dla pracownika, cudzoziemca, to jest, to jest okej dla urzędu.
Tak. Tak.
Mhm. Okej.
No niemniej jednak wymaga to pewnej uwagi i wnikliwości w rozpoznaniu, co wymaga wystąpienia o nowy dokument, co wymaga powiadomienia, a co nie wymaga.
Mhm. Okej. Mhm. No i w przypadku, jeśli, jeśli, e, wy-, coś wymaga wystąpienia o nowy dokument, o nowe zezwolenie, to też pracodawcy powinni mieć na uwadze, że do momentu otrzymania tego nowego dokumentu, no to, e, pracownik musi pracować na warunkach, e, określonych w starym zezwoleniu albo, e, jeśli to nie jest możliwe, no to przerwać czas, pracę na czas, e, do otrzymania tego nowego zezwolenia na pracę.
Tak. Tak, tak.
Mhm. Jeszcze wracając do tych, y, do tych zmian warunków zatrudnienia cudzoziemca, y, w kontekście też poprawy jakby tych warunków. Y, jak jest w sytuacji, bo powiedzieliśmy o wynagrodzeniu, ale jeszcze chciałbym rozwinąć ten temat właśnie zwiększenia, y, zwiększenia wymiaru czasu pracy, czy nawet jeśli to nie jest, y, zmiana wymiaru czasu pracy na stałe, to no, mogą się pojawiać, y, tematy typu nadgodziny, tak? Y, i teraz mamy, y, jakiś, jakiś wymiar czasu pracy określony, y, w zezwoleniu, a co jeśli, jeśli jest potrzeba, żeby temu cudzoziemcowi powierzyć, powierzyć pracę w nadgodzinach?
Tak, no to też jest bardzo często praktyczny problem. Czy można w tych nadgodzinach mu powierzyć wykonywanie pracy, czy nie? Tak, no bo to już jest niezgodne z tym, co było w treści oświadczenia, powiadomienia albo zezwolenia.
Mhm.
I teraz tutaj należy rozróżnić nadgodziny od zwiększonego wymiaru czasu pracy.
Mhm.
Niekiedy te pojęcia pracodawcy używają zamiennie, a to jest zupełnie coś innego.
No właśnie.
Nadgodziny to kiedy jest taka uzasadniona potrzeba pracodawcy, aby wpadkowo, tak, nie w jakimś dłuższym okresie czasu, pracownik wykonywał pracę w zwiększonym wymiarze czasu pracy, ale w sensie tylko tych nadgodzin.
Mhm.
I tutaj nie ma podstaw do tego, aby rozróżniać sytuację obywateli polskich i cudzoziemców. Czyli można cudzoziemcom powierzać pracę w godzinach nadliczbowych, jeżeli to jest w ramach kodeksu pracy i zgodnie z zasadami tam wyrażonymi.
Mhm.
I co do tego wątpliwości nie ma.
Mhm. Czyli stosujemy jakby dodatki do wynagrodzenia takie zgodne, wynikające z, z, z kodeksu pracy właśnie i to jest okej, tak?
Dokładnie. Dokładnie, tak. Tutaj, tutaj nic się nie zmienia. Natomiast y, zwiększenie wymiaru czasu pracy to jest sytuacja, kiedy zwiększamy na przykład z połowy etatu do całego etatu, z jednej trzeciej do trzech czwartych.
Mhm.
Tu już sytuacja wygląda nieco inaczej i znowu należałoby rozróżnić sytuację e, Zezwoleń, oświadczeń i powiadomień. No nie ma, nie ma niestety lekko, tak?
Mhm. Nie, nie ma uniwersalnej odpowiedzi na ten, na ten.
Nie, nie ma uniwersalnej odpowiedzi, fajnie by było, gdyby była, ale niestety nie ma i wymaga to wnikliwości i, i uwagi, no i analizy przepisów, ich stosowania.
Mhm.
A zatem w przypadku, kiedy mamy do czynienia z zezwoleniem na pracę i z powiadomieniem o powierzeniu wykonywania pracy obywatelowi Ukrainy, możemy sobie zwiększyć ten wymiar czasu pracy. Tak? I nie trzeba występować tu o nowy dokument.
Mhm.
Natomiast w przypadku oświadczeń tu będzie trzeba już uzyskać nowy dokument. Niestety, nowe oświadczenie, czyli wystąpić z wpisem o nowe oświadczenie.
Okej, czyli nie, żadna informacja urzędu, po prostu nowy wniosek o nowe, nowe oświadczenie.
Tak, tak, w przypadku oświadczenia tak.
Mhm. Okej, a jak w przypadku zezwoleń?
W przypadku zezwoleń to, tak jak powiedziałam, że nie musimy.
Okej.
Nie musimy oświadczenia, musimy zezwolenia i powiadomienie nie musimy.
Okej, no to, to też jest ciekawe, że zezwolenie jest bardziej elastyczne w tym, w tym zakresie, no nie?
Tak. Tak, w tym zakresie tak. Natomiast jeszcze co w sytuacji, kiedy mamy do czynienia nie z umową o pracę, ale mamy do czynienia z umową cywilnoprawną i bo w czy zezwolenie, czy oświadczenie, czy powiadomienie mamy dwie opcje.
Mhm.
Możemy albo wskazać wymiar czasu pracy, czyli ten cały pół etatu, albo w przypadku, kiedy jest to umowa cywilnoprawna, czyli na przykład umowa zlecenia, to liczbę godzin, tak, w jakich będzie pracował.
Mhm. W tygodniu. Mhm.
Godzin w tygodniu. I tutaj też może mieć taka sytuacja mieć miejsce, że pojawi się konieczność, żeby zwiększyć tą ilość godzin, no i pracodawca zastanawia się, co wtedy.
Mhm.
I tutaj jest nieco inaczej, ponieważ w przypadku, jeżeli pracodawca chce zwiększyć liczbę godzin, to musi mieć nowe zezwolenie na pracę albo nowe oświadczenie, ale nie musi uzyskiwać nowego, znaczy nie musi składać nowego powiadomienia o powierzeniu wykonywania pracy obywatelowi Ukrainy.
Mhm. W przypadku Ukraińców. Mhm.
Tak, czyli w przypadku Ukraińców po prostu może to zrobić.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że w treści powiadomienia o powierzeniu wykonywania pracy obywatelowi Ukrainy tam jest wskazana taka ta, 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 ta liczba godzin minimalna i on mogą pracować w zwiększonym wymiarze.
Mhm. Ja w ogóle myślę, że to jest jeden z bardziej uciążliwych takich, e, aspektów zatrudniania cudzoziemców, no bo jednak właśnie te umowy cywilnoprawne często wiążą się, e, z bardziej elastycznym zapotrzebowaniem na, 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 na tą pracę, czy na, mm, na wykonanie zlecenia, na przykład przy umowie zlecenie. Dlatego myślę, że to jest taki jeden z aspektów, zresztą tych aspektów jest dużo, którym się dalej należy przyglądać w kontekście zmian przepisów dotyczących zatrudniania cudzoziemców, no ale to jest taki jeden, myślę, z bardziej palących, jeden z istotniejszych dla pracodawców, e, aspekt, który wymaga no, przyjrzenia się i jednak jakichś dalszych zmian, jeśli chodzi o te przepisy.
Generalnie, jakkolwiek byśmy nie chcieli, to jest dosyć uciążliwe zatrudnianie cudzoziemców. To jest dla wielu firm Konieczność, bo wielu firm produkcyjnych po prostu bez zatrudnienia cudzoziemców sobie nie poradzi.
Mhm. No już nie tylko produkcyjnych, bo to naprawdę skala dzisiaj jest...
Nie tylko Tak, skala jest ogromna, a przepisy wcale nie idą w tym w parze, bo one są no, dosyć zawiłe i skomplikowane tak naprawdę, więc nie jest, nie jest to łatwo. Prowadzimy obecnie kilka audytów u pracodawców, którzy zatrudniają nawet setki cudzoziemców i przy dochowaniu naprawdę bardzo dużej staranności zawsze gdzieś znajdzie się jakieś, jakieś niedopatrzenie.
Mhm.
No, wydaje mi się, że przy takiej ilości obowiązków i takiej ilości pracowników nie da się tego uniknąć, więc trzeba po prostu robić tak, żeby było najlepiej jak się da.
Mhm. Dlatego jeśli słuchają nas osoby decyzyjne w tym temacie, rządzący, to mamy nadzieję, że ten temat wprowadzenia zmian w czerwcu to nie jest coś, co zostało, zostanie jakby porzucone, tylko te zmiany naprawdę, zmiany w zakresie zatrudniania cudzoziemców, one muszą, muszą postępować, muszą być dopasowane do rynku pracy i potrzeb pracodawców i mam nadzieję, że tego będziemy doświadczać w najbliższym czasie. Karolina, to było naprawdę mnóstwo bardzo przydatnej, praktycznej wiedzy. Cieszę się, że mogliśmy się znowu spotkać.
Ja również się cieszę.
Dziękuję Ci za te wszystkie informacje i myślę, że jeszcze nie raz się zobaczymy, żeby, żeby o tych zmianach i w ogóle aspektach dotyczących zatrudniania cudzoziemców w Polsce porozmawiać.
Jasne, bardzo chętnie. Ja również dziękuję za zaproszenie i do następnego razu.
Dzięki. Do zobaczenia. Jeśli spodobał się Tobie ten materiał i interesuje Cię ta tematyka, zostaw proszę lajka, zasubskrybuj ten kanał i powiedz w komentarzu też, co myślisz o naszej rozmowie. Dzięki.